Pewnego słonecznego popołudnia na wsi u Piotrusia, dziewięcioletniego chłopca o wielkiej wyobraźni, panowało lekkie podekscytowanie. Piotruś wiedział, że tego dnia ma przyjechać jego dziadek, którego nie widział od dwóch tygodni. Siedział na werandzie, bawiąc się patykiem, a jego zwierzęcy przyjaciele suczka Pepsi, kotka Marcelina, kot Mruczek, myszka Tymek, wiewiórka Basia i sześć wesołych kur kręciły się wokół, wyczuwając, że coś się szykuje. Nagle z oddali dobiegł dziwny dźwięk, coś jakby chrapanie starego silnika połączone z poskrzypywaniem i okazjonalnym puf. Piotruś poderwał się z miejsca. To dziadek! Zawołał, a Pepsi zaszczekała radośnie, biegnąc w stronę bramy. Zwierzęta podążyły za nią. Ciekawe, kto to taki. Gdy stary niebieski van dziadka, pokryty plamami rdzy, wtoczył się przez bramę, wydając kolejne puf puf i mati skrzyp. Wszyscy wiedzieli, że to on. Van wyglądał, jakby pamiętał czasy, gdy kury były jeszcze pisklętami, a silnik brzmiał, jakby chciał opowiedzieć własną historię. Dziadek wysiadł, poprawiając swoją słomkową czapkę i uśmiechnął się szeroko. No, Piotruś, jak tam moja ekipa? Zawołał, rozkładając ramiona. Piotruś rzucił się dziadkowi na szyję, a zwierzęta otoczyły go z ciekawością. Pepsi obwąchiwała jego buty, Marcelina ocierała się o nogawki, Mruczek zerknął z dystansu, Tymek wdrapał się na płot, by lepiej widzieć, a Basia zeskoczyła z drzewa, machając ogonem. Kury gdakały, jakby chciały powiedzieć: witaj, nowy gość. Dziadku, co słychać? Czemu twój van tak hałasuje? I gdzie babcia Jadzia? Zapytał Piotruś, zerkając na samochód, który wyglądał, jakby zaraz miał się rozpaść. Och, to stara maszyna. Ma swoje humory, zaśmiał się dziadek. A babcia Jadzia została w domu, bo ma wizytę u lekarza. Ale przesyła buziaki dla ciebie i twoich przyjaciół. Przywiozłem coś specjalnego. Chodź, pokażę ci. I mam też coś dla twoich zwierzaków. Dziadek otworzył bagażnik vana, który zaskrzypiał jeszcze głośniej niż silnik i wyjął starą drewnianą skrzynkę pełną błyszczących narzędzi, sznurków i dziwnych przedmiotów, które wyglądały jak części jakichś maszyn. Potem wyciągnął jeszcze jeden worek pełen przysmaków dla zwierząt. Były tam kostki dla Pepsi, suszone rybki dla Marceliny i Mruczka, ziarenka dla Tymka, orzechy dla Basi i garść kukurydzy dla kur. Zwierzęta aż zapiszczały z radości, widząc te smakołyki. Najpierw coś dla was, a potem zabawa, powiedział dziadek, rozdając przysmaki. Pepsi od razu rzuciła się na swoją kostkę. Marcelina i Mruczek zaczęli zajadać rybki, Tymek chwycił ziarenko, Basia schrupała orzech, a kury gdakały, dziobiąc kukurydzę. Po małej uczcie dziadek spojrzał na Piotrusia.
Co powiesz na to, żebyśmy razem zrobili coś fajnego? Może latawiec? Albo coś, co zaskoczy twoich przyjaciół? Zaproponował, mrugając okiem. Zwierzęta, najedzone i zadowolone, od razu podchwyciły pomysł. Pepsi zaszczekała, jakby chciała powiedzieć: latawiec to musi latać wysoko. Marcelina miałknęła, wyobrażając sobie eleganckie wstążki na ogonie latawca. Mruczek mruknął coś o tym, że wolałby, żeby to było coś do jedzenia, a Tymek pisnął: mogę pomóc wiązać sznurki. Basia, skacząc z gałęzi na gałąź, dodała: ja znajdę najlepsze patyki. Kury, nie chcąc zostać w tyle, zaczęły gdakać i rozglądać się za piórami, które mogłyby ozdobić projekt. Piotruś i dziadek zabrali się do pracy w ogrodzie, rozkładając materiały na stole. Zwierzęta kręciły się wokół, próbując pomóc, choć czasem bardziej przeszkadzały. Pepsi przyniosła za duży patyk, który przewrócił słoik z farbą. Marcelina upierała się, że latawiec musi mieć złote wstążki, a Mruczek przypadkiem zasnął na płótnie, które miało być skrzydłem latawca. Tymek, zwinny jak zawsze, wiązał sznurki, ale raz zaplątał się w nie razem z jedną z kur. Basia biegała między drzewami, przynosząc orzechy, które miały być ozdobami. Kiedy latawiec był gotowy, wyglądał jak kolorowy ptak z piórami od kur, błyszczącymi wstążkami i nawet jednym orzechem od Basi. Nie, to teraz test, powiedział dziadek, a Piotruś chwycił sznurek. Ruszyli na pobliską łąkę, gdzie wiatr był idealny. Ale gdy tylko latawiec wzbił się w powietrze, stało się coś nieoczekiwanego, sznurek zaplątał się o drzewo, a latawiec zawisł między gałęziami. Oj, chyba musimy go ściągnąć, powiedział dziadek i już zaczął podciągać rękawy, gotów wspiąć się na drzewo. Ale zwierzęta, przestraszone, że dziadek może spaść, od razu zareagowały. Pepsi złapała go za nogawkę i zaczęła szczekać. Nie, nie, to za wysoko. Marcelina miałknęła z niepokojem, ocierając się o jego nogi, jakby chciała go zatrzymać. Mruczek, choć zwykle leniwy, podniósł się i mruknął. Zostaw to młodszym. Tymek pisnął. Dziadku, to niebezpieczne. Basia skakała wokół, a kury gdakały w panice, jakby chciały powiedzieć: nie rób tego. Dziadek zaśmiał się i podrapał się po głowie. No dobrze, dobrze. Skoro tak bardzo się martwicie, to znajdziemy inny sposób. Wtedy nad łąką pojawił się bocian Stefan, który wracał z pobliskiego pola. Zobaczył zamieszanie i podleciał bliżej. Pepsi, jako przedstawicielka zwierząt, zaszczekała do niego. Hej, Stefanie, nasz latawiec utknął na drzewie, a nie chcemy, żeby dziadek się wspinał, bo to za wysoko. Pomożesz?
Stefan zatrzepotał skrzydłami i zaklekotał dziobem. Jasne, Pepsi, dla mnie to łatwizna, odpowiedział z dumą. Wzbił się w powietrze, zręcznie chwycił sznurek swoim dziobem i w kilka chwil uwolnił latawiec z gałęzi. Kolorowy ptak znów wzbił się wysoko nad łąką, a zwierzęta patrzyły z zachwytem, szczekając, miaucząc i gdacząc z radości. Pepsi zamerdała ogonem i zaszczekała. Dziękujemy, Stefanie, jesteś najlepszy! Piotruś i dziadek, choć nie rozumieli rozmowy zwierząt, widzieli, co się stało. To najlepszy latawiec, jaki widziałem, powiedział Piotruś, a dziadek poklepał go po ramieniu. Z taką ekipą wszystko jest możliwe. Wtedy z domu wyszli rodzice Piotrusia, którzy zauważyli, co się dzieje. Co za piękny latawiec! Zawołała mama, a tata uśmiechnął się i powiedział: Skoro mamy już taki udany dzień, może zrobimy ognisko z kiełbaskami. To będzie idealne zakończenie. Wszyscy z radością przystali na ten pomysł. Rodzice, Piotruś i dziadek przygotowali ognisko w ogrodzie, a zwierzęta kręciły się wokół, czekając na swoje przysmaki. Gdy kiełbaski zaczęły skwierczeć nad ogniem, zapach rozszedł się po okolicy, a Pepsi i Mruczek aż oblizali się z apetytem. Rodzina i zwierzęta siedzieli razem, śmiejąc się i wspominając dzień pełen przygód, a latawiec przywiązany do drzewa kołysał się lekko na wieczornym wietrze. Koniec.